Siemanko, siemanko, witam was we vlogasku noworocznym. Mamy nowy rok, tym, którym jeszcze nie życzyłem wszystkiego najlepszego z nowym rokiem, więc też to czynię, wszystkiego najlepszego z nowym rokiem. Na Mazowszu nie dość, że i zimno, to i też jest dość dużo e, śniegu. Byłem w Szczecinie, no to akurat tam, e, jak ja byłem, to przyszło trochę mrozu, ale śniegu jak na lekarstwo. A tutaj, jak możecie zobaczyć, śniegu od groma i cały czas ten śnieg w mniejszym lub większym stopniu e, sypie. Mrozy nawet dobijają do minus piętnastu stopni, więc gdyby nie było śniegu, przypuszczam, że byłaby ładna pokrywa lodowa. A teraz jest taki okres, że jest bardzo niebezpieczny, jeśli wchodzi się na lód, na zamarznięte jeziora, ze względu na to, że duża warstwa śniegu działa na zasadzie e, kołdry. Pierzynka, puszek, kołderka. Przez co ten mróz nie dociera, tworzą się odparzenia e, i ten lód nie jest taki, jaki powinien być, więc radziłbym uważać, wchodząc na jeziora, które są zasypane śniegiem. Co innego jak na przykład na jeziorze tego śniegu jest bardzo mało, albo w ogóle tego śniegu nie ma, no to wiadomo, ten mróz wtedy tam dochodzi i jest zupełnie inna bajeczka. E, no ale też jak jest lód i spadnie dużo śniegu, tworzy się przyducha na jeziorach i rybki się duszą. I rybki się duszą, więc pamiętajcie, jak macie możliwość, jakieś jeziora, stawiki, żeby robić przeręble. No i zróbcie przerębel i poczekajcie, nie wiem, dwie trzy godzinki. Eee, albo powtarzajcie po prostu, zrobicie ten przerębel za jakiś czas, znów go zróbcie, bo zamarznie i zobaczcie, czy ryby będą po prostu przypływać do powietrza, do tego przerębla, czy też nie. Jak będą przypływać, no to już jest cienko z tlenem. Jak nie będą podpływać, no to jeszcze jest dobrze. W pierwszej kolejności padają najczęściej duże, wielkie ryby, które potrzebują dużo tlenu. Ale nie o tym w dzisiejszym odcinku, a to tak jak vloga zawsze. Grubcio się tam rozkokosi, mówię, wyjdę się, przejdę z psem do lasu, bo pewnie niebawem już nie będę mógł z psem chodzić do lasu, bo nas, e, do nas dotarły już wilki. Najlepsze jest to, że będąc w Szczecinie, ja sobie tam lubię, bo po prostu lubiłem sobie łazić, te kroki bić. Mówię, chodzę sobie po lasach. Mówię, ani zająca, ani jelenia, ani sarenki, nic, kompletnie nic, ani liska, tym bardziej dzików. Nie ma kompletnie. Głównie zwróciłem uwagę, że nie ma dzików, bo mówię, dziki to są wszędzie, orają, tak jak u nas jest problem z dzikami. Ja mówię, kurde, puściutko, ładnie, czyżby myśliwi dziki odstrzelili, czy co? Co się stało? Nie wiem, ale patrzę, w ogóle innej zwierzyny też nie ma. No wiadomo, jak człowiek chodzi po lesie, cicho się zachowuje, to można natrafić na jakieś sarenki, nie sarenki, na różnych takich, tak jak za mną jest taka polana, na takich polanach. No i Mówię, nic nie ma, nic nie ma. Patrzę, Trzebież, no Trzebież jest niedaleko Polic. Wrzucają, a, że widzieliśmy watachę czterech wilków, czy tam pięciu. Tak włosy. Mówię, o, to ja dziękuję, ja już sam po lesie nocą nie będę tam łaził. Pierdzielę, pierdzielę. Ktoś zaraz powie, Mahony, wilki się boją ludzi. Tak, wilk najedzony, wilk, który ma pożywienie, boi się ludzi, bo e, człowiek mu się z dobrą rzeczą nie kojarzy, więc wilk będzie unikał człowieka. Natomiast jeśli wilk nie będzie żarł od dłuższego czasu, bo wytępi wszystko w okolicy, e, zacznie przychodzić pod domostwa, czyli jakiś piesek, e, jakiś kotek, wszystkie stworzonka, które macie na posesji. I tam jeden wilczek to nie jest problem, bo zwykły na przykład Rottweiler dałby sobie radę, czy owczarek niemiecki e, z wilkiem. Tylko sytuacja się komplikuje, gdy nagle się pojawi wataha wilków. I wtedy żadne stworzenie nie ma szans, bo jeden na jeden się może obronić, dwa na jeden jeszcze jako tako da radę. Ale jak już mamy cztery osobniki, no to ciężko jest się obronić. Więc jak nie z tej, to z tej atakuje wataha. Dlatego wataha, bo one współpracują, razem działają, razem atakują, razem polują. Eee, no ale problem jest taki, że jak skończy się to żarcie, już nie będzie nawet tych piesków, nie piesków, to te wilki mogą zaatakować pojedynczego człowieka. Teraz ktoś powie, a ale tam pogryzą ci i cię zostawią. One nie atakują, żeby pogryźć i zostawić, tylko atakują, żeby zjeść. A jak to psy opierdzielą wszystko do suchej niteczki, nic nie zostawią. Nawet kosteczki zjedzą. Eee, dorosła osoba raczej powinna dać sobie radę z jakimś tam podstawowym I Q. Gorzej z dziećmi. Chociaż plus taki, że e, wilk to nie niedźwiedź, można się na drzewo wdrapać. Eee, no dzik to wiadomo pogoni, bo on zjeść człowieka nie chce. No ale też jest sprawa, jak wilk będzie miał wściekliznę, no bo jest sprawa, no dlatego też między innymi poszłem sobie po lesie chodzić, patrzeć ślady, bo świeżutki śnieg jest. O. Eee, wścieklizna. Zwierzę ogólnie, które ma wściekliznę, przestaje się bać ludzi, staje się bardzo agresywne, więc w tym momencie wilk, jak jakiś złapie wściekliznę, to automatycznie pozaraża swoich e, pobratyńców, bo to dużo nie trzeba będzie. No i wtedy może być nie za ciekawie, a fala wścieklizny co i rusz do nas przychodzi z Białorusi i z Ukrainy. Tam ma, ma, są te konflikty i tam nikt nie myśli, żeby rozrzucać szczepionki na wściekliznę dla lisów i tych innych zwierzaków.
Więc może być w przyszłości, może być w przyszłości ciekawie. Ale co chcieć, bo to jest, jak to się mówi, to jest grzecznie kulturalnie wilk, to znaczy pies to tak naprawdę to inaczej też wilk, nie? Bo to wszystko jest z tego samego gatunku, nie? Eee, no to, to chcieć, psie matki będą bardziej bronić wilki, wilki niż e, ludzkie dzieci, czy ogólnie ludzi, nie? Zresztą to samo widać po fajerwerkach. W każdym razie e, ja jestem bardziej, wolę już te bobry, przeklęte bobry, wolę już sarenki, jelonki, jakieś borsuki, jenoty, niż... E, już ktoś tutaj łaził. E, niż wilki. Bo raczej zwierzęta roślinożerne mi krzywdy nie zrobią niż zwierzęta mięsożerne. No ale nie o tym w dzisiejszym odcinku. Tak chciałem po prostu takiego vlogaska noworocznego. Jak wiecie, byłem ostatnio w Pirohicie. E, polskie koleje to jest po prostu masakra. Może gdyby płacili odszkodowania za te swoje opóźnienia, e, no to może by coś się z tym zmieniło. Tak jak samolotami lecicie, jest opóźnienie trzygodzinne, no to macie prawo do jakiegoś odszkodowania. W P K P raczej mają na to wywalone i sobie jeżdżą jak chcą. E, ostatnio w listopadzie jechałem e, nie Staszic, Górski. Górski, prawie dwie godziny opóźniony. E, później jechałem chyba Mewą z Suwałk. E, nie pamiętam, jak tam się nazywa, Suwałk jechałem. Godzinę opóźniony. E, teraz jechałem do Szczecina. E, dwie godziny opóźnione. I najgorsze jest w tym to, że gdyby chociaż dali informację, pociąg kogoś potrącił, e, pociąg zderzył się z samochodem, awaria lokomotywy, e, to daje do myślenia, no bo jeśli wiadomo, pociąg kogoś rozjedzie, no to już pociąg jest lockdown, odcięty. Eee, knockout, o tak, nie no, lockdown. Eee, pociąg pierdzielnie samochód, może się rozwalić lokomotywa, rozwalony. Różnie to bywa. I żeby chociaż na tym centralnym powiedzieli, e, pociąg jest zepsuty albo coś w tym stylu. Nie, kompletnie nic takiego nie powiedzą. A mówią, opóźniony tyle i tyle i nara. I, a ty stój na tym centralnym i maznij. Idę do babki w okienku, pytam się, kierowniczko, co z tym pociągiem, bo widzę w Otwocku stoi na radarze pociągów. Ona nie wie. Mówię, no jak pani nie wie, nic pani nie wie, co się stało, czy potrącił kogoś, czy coś. Ona nie wie. No i wracaj na ten centralny, minus dziesięć stopni. Kto był na centralnym, ten wie, jak to jest na centralnym, na tych peronach. Zimno, jeszcze gorzej niż na dworzu, bo jeszcze przeciągi są, jest tragedia. No ale dobra. Na radarze chyba tam po dwóch godzinach patrzę, pociąg jedzie. O, jest! Patrzę, przyjeżdża na centralny, na radarze. W rzeczywistości go nie ma. Na tablicach informacyjnych nie ma, że, jaki, że w jakikolwiek pociąg wjeżdża, nic. Mówię, ty, pociąg widmo, przyjechał i odjechał. Mówię, ty, nie ma. Nie ma.
No dobra, mówię, a mam to w licho, wracam, pojadę Pendolino, wykosztuję się, ale pojadę Pendolino, chociaż ten jeździ punktualnie. No i opcja tego typu, że... A, mam zatoki zawalone. Opcja tego typu była, że już wychodzę z peronu. Na, drugi, na drugim końcu byłem, bo ja miałem chyba na samym początku sektor pierwszy, a wyjście do domu miałem w sektor czwarty. Więc poszedłem na, na sam koniec. Usiadłem ruchomi schodami, patrzę, wjedzie jakiś pociąg. Ale nie ma żadnej informacji, czy to mój, czy nie mój, czy coś. Patrzę, wjeżdża jakiś, ty, patrzę, ty, mój. I biegiem do pierwszego tego. Nikt na centralnym nawet nie poinformował, że pociąg jedzie, że pociąg wjeżdża na stację. E, żadnej informacji, nic, po prostu pociąg widmo. Oni ma po prostu w tym P K P mają wywalone po całości, to jest masakra. I dlaczego pociąg nie przyjechał? E, bo się pytam konduktora, mówię, co się stało. Bo e, w którymś z przedziałów zamarzły hamulce. Innym razem się pytałem, co się stało, a gdzieś pod e, Wołominem pociąg e, trzepnął babkę i pociągi musiały okrężną drogą dojechać. E, to było w listopadzie. E, w grudniu, e, a bo gdzieś tam śnieżek w górach spadł, czy coś, czy tam na Podlasiu i już był problem. Mówię, a pierdziele. I tak za każdym razem to jest po prostu masakra. Ja, ja to rozumiem, że pociągi się spóźniają, tylko żeby chociaż dzbany w tym P K P informowali, e, co się stało i w tym momencie, jeśli ja usłyszę, że pociąg trzepnął babę, no to już wiem, a z automatu, że ten pociąg szybko nie przyjedzie, wracam do domu i następnego dnia sobie pojadę pociągiem. Nie będę marzł. Jak usłyszę, że się zderzył z samochodem, no to też pewnie się roz, rozkrzani, wracam do domu, nie? Wiadomo, jak będzie jakaś awaria, no to awaria jest taka, że mogą naprawić w ciągu piętnastu minut, mogą naprawiać to w dwie godziny, a może w ogóle nie naprawić. Więc wtedy jest ryzyko zostać czy nie. O to po prostu chodzi, żeby informowali. Albo powiedzieli, proszę Państwa, proszę udać się na górę. Jak pociąg wyjedzie z Otwocka, będzie zmierzał w stronę Warszawy Centralnej, to wtedy Państwa poinformujemy, Państwo przyjdą na peron. Nie ma kompletnie żadnej informacji, znieczulica, wywalenie po całości jest. No ale już się do tego przyzwyczaiłem. No i byłem ogólnie w Pirohicie. Eee, moja kontynuacja leci dalej z Pirohitem. Z jednej strony się cieszę, nawet fajnie. Bo nie powiem, że nie, ale ja tam się czuję jak w rodzinie, jak do Sebka przyjeżdżam. Więc na ten rok mam parę planów i wszystko teraz zależy od Sebka. Będę go ganiał, żeby on się wziął za realizację tego. Eee, przede wszystkim gadżety, gadżety, gadżety do zamówień. Pod warunkiem, że ludzie nie będą wykorzystywać kodów rabatowych, będą e, gadżety, czyli przy, tak obstawiam smyczki, podkoszulki, kubki, bluzy, czapki e, z daszkiem, jakieś takie ogólne gadżety, nowe, nowa seria wlepek, żeby coś takiego <coughs> po prostu po, e, wprowadzać.
Żeby to jakoś wyglądało. Eee, lecimy do Walencji teraz czternastego, dwudziestego pierwszego marca, więc jak ktoś z moich widzów leci, no to albo się spotkamy w, w samolocie, albo spotkamy się w Walencji. My zawsze tam bardziej na bliżej e, plaży koczujemy. Tam do plaży mam gdzieś z półtora kilometra. W tamtym rejonie. Nie góra, nie centrum, tylko bardziej dół miasta. Eee, też, żeby Sebek się dogadał z Kaczorem. Eee, no bo Kaczorek miał po prostu tam swoje gorsze chwile, po prostu niech to tak zostanie. Tego nie ma co wyciągać na światło dzienne. Miał po prostu jakieś tam zatargi, żeby po prostu, ale nie z Sebkiem, nie z Sebkiem od razu mówię. Eee, ale żeby Sebek się po prostu z nim dogadał. Jakby się z nim dogadał, to można byłoby zrobić, e, tak jak kiedyś były serie kalendarzy, ale nie do kupienia. Kalendarze po prostu, które byłyby dorzucane w grudniu do zamówień powyżej tysiąca złotych jako podziękowanie po prostu dla takich wyjadaczy albo dla osób, które na przykład e, dużo zrobiły zakupów u nas. E, na jakąś tam, przekroczą jakiś tam próg kwotowy, no to jakiegoś tam, żeby dostali e, suwenirka w ramach podziękowania od sklepu, że e, stali wierni e, kupujący. Coś takiego, żeby też ogarnąć. E, no to tak jak powiedziałem z tymi kalendarzami. Chciałbym też, żeby powróciły e, plakaty, albo w większym, albo w mniejszym formacie, tak jak kiedyś to było e, z Piromaxem, żeby coś takiego po prostu e, ogarnąć. Tylko to się Sebek musi z Kaczorkiem dogadać. No i wtedy można działać. Jest pomysłów na ten rok i będzie po prostu e, ciśnięcie. E, teraz kolejna sprawa, już sobie tam z importerem Jorge porozmawiałem, bo ogólnie ja zawsze w dużej mierze e, i tak mam produkty Jorge na finałowym pokazie i tak. Nie mówię tutaj o sylwestrowym ludziom strzelaniu, tylko o finałowy pokaz, e, co jest o północy. Głównie mam zawsze Jorge albo Rakiero, a jak wiecie, Jorge też ma e, Rakiero. Więc odezwałem się do importera Jorge, czy by byli zainteresowani, żeby coś takiego e, można byłoby zorganizować. E, oczywiście to też mus, muszą być nowe produkty, <coughs> przestrzelić, zobaczyć. I na przykład e, finałowy pokaz, na przykład za sześć tysięcy. Za sześć tysięcy no to jest już dla takiej osoby bogatszej dość dobry próg. Uwierzcie mi, że są osoby, które tyle są w stanie wydać na pokaz sylwestrowy, a są nawet czubki, co potrafią wydać i po dwadzieścia tysięcy. E, ale o co mi chodzi?
Zorganizować taki pokaz, ale żeby to był pokaz edytowany na każdą kieszeń. Na każdą kieszeń. Co to oznacza? Ja mam na przykład tysiąc złotych, ja mam na przykład dwa tysiące złotych, a ja mam na przykład pięć tysięcy złotych. I żeby w tym budżecie można było fajny pokaz zrobić. Ja oczywiście przygotuję Wam pełną ofertę, czyli pokaz na przykład za sześć tysięcy, ale mogę Wam pokazać na przykład, jak można ten pokaz uszczuplić i też zrobić bardzo e, fajny pokaz. Co to oznacza? Na przykład na finał, najlepszy finał finałów jednak to jest pięć testosteronów naraz. E, I to na przykład było w kwocie sześć tysięcy złotych. Natomiast mam mniejszy budżet, no to nie daję pięciu, daję trzy. E, daję Geniusa na przykład, Spaceline jeden, Spaceline cztery. Mam mniejszy budżet, już nie daję na przykład Spaceline'a czwórki, zostawiam jedynkę. Wiecie, o co chodzi, po prostu będzie e, cała tabliczka, jak to się mówi, fajerwerków, to jest koszt sześć tysięcy złotych. I jak e, na przykład, nie wiem, mam połowę tylko tej kwoty, co e, Machony mi mówi, no to jak za tę połowę kwoty można zrobić taki pokaz? Po prostu takie coś zorganizuję, żeby ludzie mogli zobaczyć, że e, pirotechniką można się bawić w bardzo fajny sposób i można tworzyć własne, amatorskie mega e, pokazy i za pomocą systemów radiowych, i za pomocą ląd podstawowy, ląd rezerwowy. Oczywiście <laughs> odradzam te najtańsze chińskie e, systemiki radiowe, bo dużo w tym roku było skarg na nie. E, pozdrawiam Cię, Kasiu. <laughs> e, ja na sw- mój jest ok, tylko mógłby być na baterii dziewięciowoltowej, nie na paluszki i nie używać paluszków Kodaka, bo one nie uciągną dwóch sponek naraz i to jest patatajstwo. No i trzeba też e, odpowiednio zaprogramować. No to tyle chyba, co chciałem Wam e, przekazać. Jeszcze e, Mystery Boxy mają wrócić pod koniec stycznia. I, i, i jak będę teraz w lutym, stworzę limitowane boksy Machonego. Co to oznacza? Wbijam się do Pirohita, patrzę, co jest i z tego, co jest ogólnie dostępnego, tworzę boksy, które ja sam bym kupił. Co to oznacza? Czyli nie ma na przykład to nie schodzi, to nie schodzi, to wrzucamy, to wrzucamy, to wrzucamy, tak jak to zasada Mystery Boxa jest. Tylko na takiej zasadzie tak. Tego bym nigdy nie chciał, to jest badziewo, nie chcę. Na przykład podobaje mi się porównanie Big Bangi, Szarki. Szarków nie biorę, bo są drogie, biorę Big Bangi. Eee, tu na przykład F P trójki, eee, C cztery albo czarne Muerte. Biorę czarne Muerte, bo mi się podobają. I wrzucam. Rakiety, takie, takie, te wezmę do zabawy, bo te lubię. I tymi się bym pobawił. Czyli to będą boksy stworzone przeze mnie z rzeczy takich, których sam bym się z chęcią pobawił, bo jest, uwierzcie mi, jest dużo pirotechniki takiej, której już nie tnę. Po prostu nie tnę. E, się nastrzelałem, po prostu mi niektóre rzeczy już nie rajcują, nie podobają mi się, jak to się mówi, szkoda jest gazu w zapalniczce.
Więc e, stworzę po prostu takie limitowane boksy. Za każdym razem, jak będę przyjeżdżał, a będzie uzupełniany asortyment, no to z tego, co będzie aktualnie dostępne, będę coś tam e, tworzył, że coś takiego też chcę e, wprowadzić. Mystery boxy to wiadomo, tam Krysia będzie robiła z Bożenką, więc nie wiem, co tam będzie, a limitowane boksy Machonego, no to będą boksy. Różne będą kwoty, nie mogę wam powiedzieć jakie, no bo w tym momencie e, nie wiem, to będzie dostępne i włożę towaru za czterysta złotych, może włożę towaru za osiemset, może za trzysta, nie wiem. No i to będzie duża powtarzalność, no bo w tym momencie e, to nie jest mystery box, że to będzie random, tylko to będzie o, z tego będę strzelał, z tego będę strzelał i to taki, taki typowy box Machonego, z której rzeczy ja bym po prostu strzelał. Tak jak Bogdan kiedyś miał coś na zasadzie e, zestaw z TikTonga, tylko on tam randomowe rzeczy wrzucał, a ja tu po prostu będę wrzucał rzeczy, z których ja bym z chęcią sobie sam postrzelał, jakbym takiego boksa kupił. Czyli na pewno będą jakieś różdżki Harry'ego Pottera, jakiś mały Gatling, bo mały, mały Gatling jest przede wszystkim opłacalny, jeśli chodzi o pieniądze. Efekt też nie jest najgorszy, a w przypadku dużego Gatlinga, no płać sto złotych za dużego Gatlinga. No to jest szczerze, ja za stówę wolę kupić sobie trzy albo cztery mniejsze Gatlingi. Oto cała filozofia. To samo z Big Bangami i Asharkami. Jedno i drugie jest to samo. Jedno kosztuje dwadzieścia osiem, drugie kosztuje trzydzieści, trzydzieści osiem złotych. Jest spora e, różnica. A za mną jest to słynne miejsce, gdzie była Katiuszka. Przyszłem sprawdzić, czy czegoś tu nie zostawiliśmy, jakieś śmieci. Chociaż teraz to i tak za późno, bo śnieg padł. Dbajcie o siebie, o innych. Cześć.